System ochrony zdrowia w Polsce jakoś jeszcze działa i to nie dzięki, ale pomimo tego, co robi minister zdrowia i Narodowy Fundusz Zdrowia.
Tak skwitował działania resortu zdrowia Andrzej Płonka, prezes Związku Powiatów Polskich podczas konferencji prasowej zwołanej przez ZPP oraz Ogólnopolski Związek Pracodawców Szpitali Powiatowych.
Szpitali powiatowych dalszej centralizacji ochrony. Że muszę też dotknąć samorządy województw, ale również
Przedstawiciele tych organizacji po raz kolejny publicznie wyrazili sprzeciw wobec planowanej przez Ministerstwo Zdrowia tzw. restrukturyzacji szpitali.
pod pięknym słowem restrukturyzacja oczywiście kryje się zapowiedź przejęcia tychże szpitali, które dzisiaj prowadzą powiaty. Sama idea odebrania powiatom szpitali powiatowych w naszej ocenie jest propozycją diaboliczną, która prowadzi do tego, że mieszkańcy lokalnych wspólnot samorządowych nie będą mieli już żadnego wpływu na dostępność publicznych świadczeń opieki zdrowotnej, a powiaty stracą tak naprawdę jedyny dzisiejszy prawdziwy instrument, dzięki któremu mogą realizować zadania z zakresu szeroko rozumianej ochrony zdrowia.
Powołany przez ministra zdrowia zespół do spraw przygotowania rozwiązań legislacyjnych dotyczących restrukturyzacji podmiotów leczniczych działa od grudnia ubiegłego roku, a wypracowany plan ma przedstawić do końca lutego 2021 roku. W składzie zespołu nie znaleźli się ani przedstawiciele samorządów, ani dyrekcji szpitali, a więc tych organów, których owa restrukturyzacja dotyczy, podkreślali uczestnicy konferencji.
Organizacje regionalne powstały dlatego, że chcemy jasno powiedzieć, że nic o nas bez nas. Nie pozwolimy na to, żeby zespół, który reprezentuje tylko urzędników Ministerstwa Zdrowia i NFZ-u, decydował bez praktyków, bez organów założycielskich, bo ani przedstawiciele marszałków tam nie funkcjonują, decydował o kształcie ochrony zdrowia. I powiem tak, na dzień dzisiejszy mamy ósmy
Wdrożenie w życie pomysłu ministra zdrowia Adama Niedzielskiego dotyczącego centralizacji szpitali powiatowych może w znaczącym stopniu ograniczyć mieszkańcom dostępność do usług medycznych, podkreślali uczestnicy konferencji.
wojewoda w każdym województwie. Tu odbieramy to bardzo, bardzo topografów. Trudno by było dać sobie radę, tak? Naszym zdaniem może dojść do likwidacji jakiejś części szpitali i to jest nasza obawa. A naszym celem jest zapewnienie opieki dla naszych mieszkańców, jak najlepszej opieki i myślę, że taka decyzja spowodowałaby protesty również u nas mieszkańców, pacjentów.
To ja sobie nie wyobrażam moich mieszkańców, którzy powiedzą, no panie starosto, to idziemy pod szpital, będziemy protestować. To jest nasz szpital. Ja się spotykam z pacjentami, którzy mówią, panie starosto, ja nie chcę jechać gdzie indziej do szpitala, jeśli chodzi o pandemię i tak dalej. Ja będę czekała, jak pandemia ustąpi, ja chcę iść do mojego szpitala. Przeszło 22 lata, powiedzmy od samego początku.
Planowana przez resort zdrowia centralizacja szpitali powiatowych nie jest skutecznym lekarstwem na poprawę funkcjonowania systemu opieki medycznej w Polsce. To już było i się nie sprawdziło.
Dzisiaj zamiast realnej próby naprawy proponuje się Polakom powrót do systemu, który już obowiązywał i się nie sprawdził.
Ja się nie wyobrażam, żeby mój szpital powiatowy był zarządzany z góry. Myśmy to już przerabiali, ja mam swój wiek i wiemy, jak było w socjalizmie.
Ta informacja, czego potrzebują mieszkańcy w naszych powiatach, jest zdeponowana u nas, a nie w pięknym budynku przy ulicy Miodowej w mieście stołecznym i królewskim Warszawie. Szanowni Państwo, ja naprawdę chciałbym odpowiadać za to, co robię, czy robię dobrze, średnio, czy może mam niepowodzenia, patrząc w twarz moim mieszkańcom, mojemu przełożonemu panu staroście, a nie panu ministrowi. Stamtąd naprawdę nie widać lepiej. Oczywiście ta współpraca musi być. Ministerstwo ma ważną rolę do spełnienia. Do jego zadań należy kreowanie generalnych zasad polityki i tu w wielu miejscach jest naprawdę jeszcze bardzo dużo do zrobienia.
Przede wszystkim należy zwiększyć środki przeznaczane na system opieki zdrowotnej w Polsce, apelowali przedstawiciele samorządów i zarządów szpitali.
System jest niedofinansowany i to w znacznej wartości. Jeżeli nie rozwiążemy sprawy finansowania, to możemy sobie racjonalizować, reformować, nie wiadomo co i tak z tego nic nie będzie.
Wystarczy spojrzeć na mapę Europy, można do niej dołączyć jeszcze inne kraje naszego kręgu cywilizacyjnego położone w innych kontynentach i zobaczyć, jak dramatycznie źle wypada część budżetu, która jest poświęcona na opiekę zdrowotną w naszej ojczyźnie, porównując to z innymi krajami. Szanowny panie ministrze, tu jest ogromne pole do wykonania dla pana. Bardzo życzę wielu sukcesów na tym polu i wszyscy bardzo panu kibicujemy i życzymy, żeby pan jak najwięcej sukcesów na tym polu odniósł, tak żeby doprowadzić nasz kraj co najmniej do średniej europejskiej.
Patrząc kolejny temat, na przykład na koszty leczenia, to pan minister w ogóle ani nie piśnie. Proszę państwa, dzisiaj z kontraktu 100% ponad 70% to jest wydatek na płace. Teraz już może już więcej. I proszę państwa, ten pacjent, musimy go uświadamiać, że na jego leczenie z całego kontraktu jest tylko 20%. Tego pan minister no jakoś unika.
W 2019 roku w Polsce nakłady na ochronę zdrowia wyniosły 4,3%, średnia europejska jest o 2% wyższa, jeżeli chodzi o PKB. Jeżeli chodzi o nakłady na ochronę zdrowia per capita, czyli można powiedzieć na głowę z uwzględnieniem siły nabywczej pieniądza, zajmujemy piąte miejsce od końca. Realne nakłady na ochronę zdrowia w Polsce są niższe niż te, które wskazuje Ministerstwo Zdrowia, dlatego że nakłady PKB liczone są przez Ministerstwo Zdrowia według metodologii takiej, że porównuje się nakłady z 2019 roku, ale bierze się pod uwagę PKB z 2017 roku. Nikt w taki sposób na świecie nie liczy nakładów na ochronę zdrowia. Więc ja może zaproponuję panu ministrowi, niech 10 lat wstecz idźmy do tyłu, no to wtedy się okaże, że mamy nakłady na ochronę zdrowia 15 PKB. Na pewno tutaj są braki, którymi Ministerstwo Zdrowia powinno się zająć, a zmiana szyldów na szpitalach powiatowych tylko pogorszy, a nie poprawi tę sytuację.
Przedstawiciele resortu zdrowia zarzucają samorządowcom powiatowym brak odpowiedniego nadzoru nad szpitalami, co ma być, według nich, przyczyną rosnącego zadłużenia podległych powiatom podmiotów medycznych. Także do tych oskarżeń odniesiono się podczas konferencji prasowej.
I mogę dzisiaj powiedzieć taką, dzisiaj mówienie, że samorząd powiatowy nie radzi sobie z ochroną zdrowia w powiecie, no to ja się tego nie wyobrażam, że można takie głupoty mówić po prostu.
To my wiemy, co jest potrzebne naszym mieszkańcom i naprawdę między sobą umiemy się porozumieć. Proszę nam nie zarzucać rzeczy, które mijają się z prawdą, że jest tak wiele konfliktów, brak kompetencji, bo się przykro to czyta i słucha.
W całym tym torcie zadłużenia dziwnie nie mówi się o szpitalach podległych panu ministrowi. Cały czas przykrywa się zadłużenie klinik, instytutów. Przykro, że muszę też dotknąć samorządy województw, ponieważ to zadłużenie w tych właśnie podległych ministrowi i szpitalach wojewódzkich jest największe. Na 15 miliardów zadłużenia tylko około 25 do 30%, tylko to jest i aż oczywiście, to jest zadłużenie szpitali powiatowych. Cała reszta podlega i panu ministrowi, który o tym nie mówi, który mówi, że jest fajnie.
Dane raportu opracowanego przez ekspertów Związku Powiatów Polskich na temat funkcjonowania instytucji badawczych nadzorowanych przez resort zdrowia obnażają rozmiar hipokryzji, jaka towarzyszy zarzutom pod adresem samorządowców.
Na 18 łóżek całodobowej psychiatrii dziecięcej, na drugi dzień
Wyniki tej analizy potwierdziły tak naprawdę tezę, że chyba nie problem jest w nadzorze. Wszystkim tak naprawdę w tym systemie brakuje środków pieniężnych. Gdyby było tak, że wyniki finansowe szpitali zależałyby od usprawnienia nadzoru nad tymi podmiotami, no to wszystkie te instytuty badawcze prowadzące szpitale nadzorowane przez Ministerstwo Zdrowia powinny mieć dodatnie wyniki finansowe. Natomiast w 2019 roku, jeżeli chodzi o dodatni wynik finansowy, z 13 analizowanych instytutów badawczych tylko 2 miały dodatni wynik finansowy. No i nie były to jakieś oszałamiające wyniki finansowe, żeby było jasne. Natomiast wyniki na sprzedaży, bo to jest bardzo istotne, bo one pokazują, ile środków otrzymał ten instytut badawczy na prowadzenie tej swojej podstawowej działalności, ile musiał wydać na tą podstawową działalność, szpitalną, no to tam dodatni wynik finansowy miało 0 podmiotów.
Niedofinansowanie to nie jedyny problem systemu ochrony zdrowia w Polsce. Kolejny to brak kadr.
Tych kadr w powiatach często nie ma. Od takiego mieszania tych kadr nie przybędzie. Ale gdyby na przykład pan minister zaczął umiejętnie zarządzać swoimi placówkami i na przykład tam doprowadził do wyrównania budżetów i do zmniejszenia przerostów kadrowych, to może i z kadrami w takich małych miejscach jak to, z którego ja pochodzę, byłoby chociaż odrobinę łatwiej. Ale wydaje się, że na to pomysłów Przy ulicy Miodowej nie ma, więc jest pomysł, żeby cofnąć nas głęboko do PRL-u.
Podczas konferencji prasowej poinformowano także o wypracowanej przez Związek Powiatów Polskich propozycji zmiany systemu opieki zdrowotnej, którą przedstawiono ministrowi zdrowia.
Nasza propozycja jest taka, żeby na poziomie lokalnym, tam gdzie mówimy o usługach zdrowotnych, takich lokalnych, takich jak POZ, jak część AOS-u, jak szpitale powiatowe pierwszego stopnia, tam gdzie mówimy o opiece psychiatrycznej, psychologicznej, o charakterze środowiskowym, te wszystkie zadania powinny być realizowane na poziomie powiatowym i przechodzić przez budżet powiatów.
Naszym zdaniem to szpital powiatowy powinien być takim centrum medycznym. Szpital powiatowy ma bazę diagnostyczną, ma pracownie endoskopowe, ma laboratorium analityczne, diagnostykę obrazową, TK. Cała opieka ambulatoryjna powinna z tej bazy korzystać. Tego nikt nie zrobił do tej pory, tak? Czyli jest rozdrobnienie, na to nikt nie patrzy. Więc tu trzeba szukać rozwiązań, a nie mówić o centralizacji. Bo ministerstwo wątpię, czy z pozycji danych, które zbiera cały czas i na podstawie tych danych wysnuwa pewne wnioski. Nie wiem, czy one są prawidłowe, ale ja bym się z kolegą zgodził, że informacja o mieszkańcach powiatu i sytuacji w powiecie jest właśnie w tym powiecie, a nie w Ministerstwie Zdrowia.
Konferencję podsumował apel prezesa zarządu ZPP Andrzeja Płonki skierowany personalnie do ministra zdrowia Adama Niedzielskiego.
Panie ministrze, zapraszamy do rozmów. Zapraszamy pana na nasze spotkanie, ale nie pana przedstawicieli, pana, abyśmy mogli popatrzeć sobie w oczy i naprawdę powiedzieć, o co chodzi w naszym zarządzaniu w ochronie zdrowia. Nie mamy polityki zdrowotnej, programy zdrowotne nie działają, płace są na poziomie różnym w różnych regionach, zachorowalność jest też różna. Dlaczego nie możemy siąść do stołu i porozmawiać o tym, jak ma wyglądać ochrona zdrowia w kraju? Zapraszam pana tym dzisiejszym sposobem, tą konferencją do uczestnictwa pana na zasadzie wzajemności, do rozmów i oczywiście opinii na temat tego, co się dzieje.